Siemanko, z tej strony Avengar, a to siódmy odcinek naszego Let's Play Dark Souls Prepare to Die Edition. A na początku chciałbym wam powiedzieć tak w zasadzie, że przegrywałem ten system, tak jak mówiłem, i skasowały mi się save'y. Nie zauważyłem, e, że są zapisane na dysku C. Dlatego doszedłem do tego momentu tak naprawdę od nowa, zrobiłem tylko to, co było w odcinkach pokazane. Z tym, że no troszeczkę dro- drop się różnił, ponieważ pozyskaliśmy ten hełm gargulca. Um, coś poza tym takiego ciekawego, przyboczny miecz balderski, bardzo dobra broń, powiedziałbym jedna z lepszych pod zwinność w P V P. Um, dodatkowo jest świetnym mieczem, jeżeli chodzi o bronie enchantowane, w sensie... O, mam, mamy też topór z ogona gargulca. W ogóle byłem przekonany, że nam go nie dodało, e, ponieważ e, Solari odciął mu ogon i w ogóle nie zauważyłem komunikatu o tym, żebyśmy taki topór dostali. No ale skoro go mamy, to zawsze spoko. Tylko że jak widzicie, on tutaj ma przeliczniki D od siły, C od zwinności i wymaga czternaście zwinności, co jest dla nas troszeczkę kłopotliwe. A, mm, mm, mm. Zrobiłem sobie mieczyk na plus jeden, żeby miał troszeczkę większy damage, ponieważ e, rozdałem troszeczkę inaczej statystyki, jako że uznałem, że tamto rozdanie było troszeczkę słabe. I, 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 i w ostatnim odcinku widzieliście moje faile tutaj na akwedukcie i, i podczas próby <laughs> pokonania, no, z, nawet nie była próba pokonania, to była dosłownie śmierć na życzenie. Natomiast no, widzieliście demona Capra. A, i myślę, że dzisiaj zaczniemy od tego, żeby się nim zająć. A jak to wyjdzie, to się wszystko okaże po czasie. Swoją drogą zauważyłem dopiero pod koniec, jak już odstawiałem postać tutaj do Firelink, a że po drodze zgubiłem pierścień z niebieskim łzokamieniem, więc pierścienia atakowego nie posiadamy w tym momencie. Natomiast posiadamy dużo lepsze statystyki, wydaje mi się. Troszeczkę więcej mamy zdrowia, wytrzymałości, troszeczkę lepszy pancerz, ulepszałem w międzyczasie zbroję. Tak minimalnie, żebym tak, se, tak sobie pomyślałem, że a nóż akurat pomoże nam z tym demonem przytrzymać chociaż jednego hita. A jak to będzie, to zobaczymy w praktyce. No więc w zasadzie lecimy, no nie ma co tu się zastanawiać nad tym. W ogóle ten hełm tak śmiesznie wygląda z tymi skrzydełkami. Tylko że jest cholernie ciężki i mamy teraz średniego rola. Chociaż myślę, że jak... Chociaż w sumie po pokonaniu bossa skoczymy w jeszcze jedno miejsce, które mm, pomoże nam to troszeczkę naprawić, tak sądzę. No chyba że znowu zginę, ale to tam mało ważne. Mówi się trudno, nie? No cześć. W ogóle on serio tam strzelił. No tak jakby w ogóle w nas nie celował. No ale dobra.
Później ktoś powie, że się czepiam. To tylko A I czy coś. Nie wiem. Whatever w zasadzie. Tamten już nas zauważył. Cwaniak. No dawaj. Rzut nożem, spoko. W ogóle jakby nam zrobił kontratak, to by było śmiesznie. Zobaczylibyście w końcu, jak to wygląda. Jak można mocno dostać od botów. Jeżeli mogę tak powiedzieć, że to są boty. Chyba mogę. Cześć pieseł. O, dostałem od pieseła, spoko. Jaki cwaniak? Jaki? What the fuck? No fajnie się tu bawią, nie powiem. Dobra, użyjemy leczenia. E, teraz z tym demonem nie wiem, jak to zrobić. Na czuja. Dobra, to było słabe. Ale chłopie, no. Te psy są tutaj bardzo denerwujące. Nie wiem, co z nimi zrobić tak w zasadzie. Myszka mi się jeszcze odłączyła w międzyczasie. Także spoko. Nie. Proszę, nie bij mnie. No, daj, daj se siano, chłopie. Daj se siano. Daj se siano. O. Naprawdę nie ma sensu, żebyś tak bardzo aż szalał. O, w dupę. Musiałeś mnie trafić, co? Napijemy się. O, teraz mamy szansę. Dawaj. Cwaniaku. A? A? No i co? Taki mądry byłeś, a teraz co? Tak chyba go załatwimy, tak coś czuję, o ile on nas nie zabije wcześniej. Dobra. No, jakoś za drugim podejściem było nagle o niebo łatwiej, nie? A za pierwszym nas one-hitował. No dobra, daliśmy radę. sześć tysięcy dusz za niego. No tutaj w ogóle jest to, to jest śmieszne, że tutaj zrobili taki ten portal. To można wykorzystywać przeciwko niemu bardzo. Co zresztą przed chwilą wam pokazałem. A z tego, co w ogóle słyszałem, jak się... Widzicie, tutaj ten murek się tak kończy, no nie? Jak się stanie gdzieś tutaj i się kupi u tamtej handlarki ciasto z łajna, bodajże, to można tędy rzucając pod odpowiednim kątem trafić w niego i go zatruć i on wtedy umiera nawet bez naszego wchodzenia tam. Dosłownie wtedy mgła po prostu opada i, i, i macie od razu walkę z bossem zakończoną przed tym w ogóle, jak ją zaczęliście. Um, jak pewnie zauważyliście, dostaliśmy klucz do głębin. I znowu nie to menu. Jak zwykle. A to już będzie taka tradycja, tak mi się wydaje. A, dostaliśmy klucz, klucz do głębin. Klucz otwierający drzwi z dolnego miasta nieumarłych do głębin. Wygnańcy z miasta nieumarłych starają się przetrwać w głębinach wilgotnej norze, do której nie dociera słońce. Prawie połowa głębin tworzy niebezpieczny, zatopiony labirynt.
Um, ja wam tylko pokażę, że te drzwi są tutaj i że możemy je otworzyć właśnie. Natomiast e, najpierw wybierzemy się w jeszcze jedno inne miejsce, które chciałem wam pokazać i które pomoże nam troszeczkę rozwiązać problem a, naszego udźwigu. Przynajmniej mam nadzieję, to naprawdę mam nadzieję, że nam się uda bez jakiegoś większego szwanku. A, a jak to będzie w praktyce, to się wszystko okaże. Nie wiem, czy jest sens zaglądać do Firelink. Natomiast nie rozumiem, dlaczego ten szczur żyje. To jest dla mnie zagadka nie do rozwiązania. Nie odpoczywaliśmy chyba przy ognisku. No chyba, że go w ogóle ominąłem. A zobaczmy tutaj. Okej. Tym razem nie spadnę. Ale dlaczego oni żyją, to jest naprawdę zagadka. Może, nie wiem, po walce z bossem się zrespili? Czy coś? Nie mam pojęcia. Trudno. Dark Souls gra pełna błędów. Hadzia. A zarazem spektakular, spektakularnej fabuły i efektów. To jest zabójcze połączenie. Siema. Następny. A zajrzymy, no już trudno się mówi. W zasadzie nie powinniśmy tutaj chyba zmierzać, ale... Czy on ma coś nowego do powiedzenia?
Did you see them? The three young clerics headed for the catacombs to seek kindling. Kindling is the art of feeding bonfires. The poor young girl sent down into a tomb. What a terrible mission she is burdened with.
Okej, czyli coś się stało po drodze.
Oh, hello. Terrific to see us both in one piece. And pray that you never go
Dobra, ty już to mówiłeś wcześniej. Tak? Zgadza się?
Oh, hello.
Tak, tak, mówiłeś to.
And
Natomiast... O, przybyli tutaj. No dobra, czyli to jest kompania naszego Petrusa. Myślę, że porozmawiamy z nimi, o ile będą chcieli z nami rozmawiać.
Hmm?
A chyba nie chcą.
Hmm?
Stanowczo. A ty?
Hmm? What have we here? You look awfully raggedy. Times are grim. The least you can do is look sharp. Don't you dare meet my lady like that. You might scare her off for good.
Co ty gadasz, chłopcze? Przecież mam odwrócone człowieczeństwo. Coś jeszcze chcesz powiedzieć?
Oh, you again. What business have you? I don't suppose we can help, though. We accompany my lady on her righteous mission. It is quite a chore, but I'm stuck with her, and Nico too. I can't very well abandon them now.
No okej. Czyli dowiadujemy się od nich, że oni wyruszają na tą misję swoją całą, że jej towarzyszą, tamtej kobiecie, z którą też zaraz porozmawiamy. Czyli to o nich mówił Petrus.
Oh, you don't.
Okej, to już słyszeliśmy.
I can't.
To pogadamy z tą panią.
You are undead as well. Then we've no time to fraternize. I have my mission and you no doubt have yours. We must not let this curse overcome us.
No okej.
Did I not explain the urgency of our tasks? Or are you so uncouth as to lack such judgment? By the looks of you, I should think not.
No, dzie- dzięki wielkie, naprawdę. Nie ma co, jest bardzo uprzejma.
Did I not explain? Or by the look
Okej, okej, okej. A może Petrus ma coś nowego do powiedzenia a propos ich?
Oh, hello. My guests have finally arrived. I will be departing with them shortly. So, I'm afraid I will be saying goodbye soon. It was a pleasure.
No, czyli Petrus nam mm, przekazuje, że będzie się stąd zbierał za jakiś czas, razem z nimi prawdopodobnie. A, natomiast Petrusa jeszcze zobaczymy.
Oh, miracles, I presume.
Tak, e, cuda. Czy możemy kupić coś fajnego teraz? Nie kupowałem tego cudu mocy, ponieważ w zasadzie nie używałem go jakoś szczególnie. Drugie leczenie się nam też raczej nie przyda, tylko fragment wielkiego co najwyżej. Um, natomiast kupimy sobie ten talizman na zapas, ponieważ ja już wcześniej go używałem.
Come again.
A nie pokazałem wam go wtedy, co prawda, natomiast on powinien mieć lepsze przeliczniki i tak jest. Ma troszeczkę lepsze przeliczniki już niż nas, więc, więc tego też będziemy używać. Um, odpoczniemy przy ognisku, tak sądzę, chociaż porozmawiam jeszcze z tym gościem.
Did you see her? That virtuous little maiden, complete with followers in tow? They're probably going straight to pillage graves. I've heard enough about Milady for a lifetime.
On, on ma ich dość ewidentnie, natomiast chyba cieszy się z tego, że się stąd wyniosą w końcu.
Have you been to the ruins of New Londo below? Just head down the stairs and take the lift. It's certainly worth a visit. It was once an undead city. You may find a clue or two, unless the ghosts find you first. <laughs>
No właśnie, on tutaj nam mówi mm, o Nowym Londo znajdującym się na dole. Było to niegdyś miasto właśnie nieumarłych, natomiast w obecnej chwili jest ono zatopione i są tam duchy, jak sam powiedział. Zobaczymy, czy rycerz Lautrec ma nam coś jeszcze do powiedzenia.
Well, where have you been? I'm glad to see you're safe.
O, nie za wiele.
Have you heard of Trusty Patches? If ever a man has rubbed me up the wrong way, <sighs> if he ever comes around again, I swear I'll have his hide.
Mm, Trusty Patches to jest postać, którą możemy spotkać w Tomb of Giants i w katakumbach. Natomiast jeżeli nie, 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 nie pójdziemy teraz do katakumb, a nie zrobimy tego, to Trusty Patchesa spotkamy dopiero w, Tom, w Tomb of Giants. Gdyby ktoś wcześniej poszedł do katakumb, naturalnie by go tam spotkał. A, natomiast o samej postaci jeszcze wam powiem troszeczkę później, jak już go spotkamy i sami zobaczycie, o co chodzi.
Hmm. You again. Our futures are murky.
Okej, to już też mówiłeś. No to teraz możemy już spokojnie wyruszać. Mm, może was to troszeczkę niektórych nudzić, natomiast e, myślę, że poniekąd pokazywanie wam fabuły Dark Souls to jakieś założenie tego let's playa, przynajmniej moje. Jeżeli się wam to nie podoba, to oczywiście piszcie w komentarzach, wtedy postaram się to zmienić. Postaram się, zmienię to po prostu wtedy. Natomiast ja osobiście uważam, że to dość ciekawe dowiadywać się o fabule, zwłaszcza takiej gry jak ta. O tym, co się dzieje i dlaczego. No bo tutaj nic nie dzieje się bez przyczyny, prawda? W ogóle nic się nie dzieje bez przyczyny. Zawsze jest z takiego czy innego powodu jakieś wydarzenie. Okej. Tutaj mamy łatwą drogę między nimi wszystkimi. Weźmiemy, zabijemy szczura, może poleci nam kiedyś w końcu łaskawie człowieczeństwo. Ale się na to nie zapowiada stanowczo. A będziemy się kierować do miejsca, o którym wam już pewnie mówiłem, mianowicie o wieży, w której został zamknięty bohater, tak? Heros, nie wiem jak to było tam napisane. A w każdym razie właśnie tam będziemy zmierzać, ponieważ chciałbym wam pokazać, kim on jest i dlaczego tam jest zamknięty właśnie. Natomiast musimy niestety przejść znowu tym, ten, tą drogę, może tak to powinienem powiedzieć. Tak stoję przy tych upadających pustych, ponieważ no, liczę na jakiegoś tam luta, chociaż w zasadzie nie wiem, co mogłoby mnie stamtąd interesować. Okej, jeden z głowy. Drugi. Trzeci. No, nie wiem, jakiś mam taki nawyk do zbierania wszystkiego. Nie lubię zostawiać rzeczy takich a, leżących, niezrobionych. O, lekka kusza, zawsze spoko. Co prawda jest nam do niczego niepotrzebna, bo nie da się z niej celować głównie. A podniesiemy sobie wiarę. Wiara nam zawsze doda damage'u, troszeczkę heala i takich tam.
Swoją drogą nie wiem, czy zwróciłem wam na to uwagę, ale w Dark Souls jest to tak troszeczkę dziwnie zrobione, że podnoszenie jakiejkolwiek statystyki podnosi poniekąd troszeczkę wszystkie inne. To znaczy w momencie na przykład, kiedy rozwijamy na przykład siłę, prawda? Roz-, podnosi się nam troszeczkę tam minimalnie dosłownie udźwig, H P, podnosi, podnoszą nam się odporności na wszelakie obrażenia, jakie możemy tam otrzymać. Generalnie jest to takie, wydaje mi się, że to jest taki odpowiednik z R P G-ów innych za zdobycie levela, gdzie kiedy dostawaliśmy level, tam rosło nam życie i coś tam jeszcze się działo. Jest to jak najbardziej fajnie zrobione i mnie się to osobiście podoba. Natomiast w wypadku właśnie takim, jak się to dzieje, statystyka taka jak endurance, czyli tam, nie wiem, odporność, bo na polski to będzie chyba, chociaż to troszeczkę słabe tłumaczenie, ale chyba tak jest to właśnie przetłumaczone. Traci troszeczkę sensu, ponieważ ona zwiększa nam odporności na zatrucia i takie tam podobne pierdoły. Ale chyba nie widziałem nigdzie, nigdy buildu, który by tę statystykę w ogóle uwzględniał. Już lepiej jakieś przedmioty sobie do tego zakładać, jak pierścienie na przykład. Generalnie pierścienie chyba są najlepsze, jeżeli chodzi o takie statystyki właśnie jak odporności. Tarcza pustego żołnierza, props. Atakuj, dawaj, dawaj, dawaj. O, to przy okazji skoczymy po ten pierścień z niebieskim łzokamieniem. Kto wie, może się nam akurat przyda. Znaczy też akurat tego zapomniałem. No, sam mówiłem na filmiku, że w odcinku tam chyba drugim, że łatwo jest o nim zapomnieć, a potem najzwyczajniej sam zapomniałem. Okej. Zbliżamy się powoli do dwudziestej minuty, więc myślę, że pokażę wam to miejsce i będziemy kończyć. Tak mi się wydaje. Ponieważ no, chciałbym, żebyście, żeby i wam się lepiej oglądało, i mnie się lepiej nagrywało, i dlatego postanowiłem, że troszeczkę skrócę te odcinki. No i okej. Tutaj mm, jest klucz do piwnicy wieży strażniczej, czyli ten, który zdobyliśmy tam hen hen w ogrodzie Darkroot. No i schodzimy sobie na dół, prawda? Do tej wieży można również wejść od strony ogrodu, co wam później pokażę, jak pokonamy już bossa. Widać, a nie, jeszcze jedno niżej. Um, tylko że tam po drodze jest jeszcze hydra, tak? O niej też mówiłem chyba. O, i mamy naszego bohatera, jak pewnie możecie zauważyć. Wygląda na koksiura. Okej, odsuniemy się. I teraz główną rzeczą, jaka nas interesuje, to nie dać mu się trafić. Więc będziemy go najzwyczajniej w świecie backstabować, ponieważ jeżeli nas trafi, no to ja nie chciałbym być osobiście w naszej skórze.
To jest pan Havel. Havel jest mocnym przeciwnikiem. Jego zbroja, nie wiem czy na to wygląda, natomiast jest zrobiona z litego kamienia, dosłownie. Zdobędziemy jego zbroję dopiero w Anor Londo, ponieważ tam jest jego mieszkanie, powiedzmy. O Jezu, to było blisko. Bym powiedział nawet bardzo. Nie chcę go nawet próbować parować, bo... O Jezu, no właśnie. Widzicie, co się stało, jak udało mi się chociaż tyle zablokować. Um, tam jest, no jego po prostu, nie wiem, dwór, coś, jakiś zamek. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, czy on był w ogóle właścicielem czegoś, w każdym razie. Tam miał salę mm, z głowami smoków, dość dużą. Jego wyposażenie jest schowane, ale wam ją oczywiście pokażę, ponieważ mm, znalazłem je jakimś, nie wiem, fartem, a może po prostu intuicją, że coś tam powinno być. A, natomiast Havel jest o tyle silny i mocny, że nie dość, że nosi zbroję z litego kamienia, to jeszcze walczy z smoczym kłem. I ta jego broń, pozyskał ją, wyrywając ją gołymi rękami z gęby smoka. Co jest dość imponujące jak na człowieka, bym powiedział. Dlatego pewnie jest tutaj zamknięty. To już chyba powinno być tyle. Okej. Zabieramy przedmiot. Jest to pierścień Havela. Oczywiście silnym można być, ale bez przesady. Dlatego nawet Havel potrzebuje boostów takich jak ten pierścień. A pierścień upamiętniający Havela skałę, towarzysza boju Gwyna. Ludzie Havela nosili ten pierścień, aby pokazać innym swą niezłomną wiarę i móc dźwigać większe ciężary. A jest to pierścień, który po prostu zwiększa nam udźwig. I teraz, jak sobie zobaczycie, to możemy wykonać maksymalnie średniego rola. Natomiast zmieniając pierścień ten, który jest według mnie gorszy, na pierścień Havela, myślę, że... O właśnie. Możemy wykonać na spokojnie lekkiego rola nosząc ten set, co jest dla nas e, bardzo pomocne, nawet bardziej niż bardzo. A co do wejścia od ogrodu Darkroot, to spójrzcie sobie tutaj. Jesteśmy na dorzeczu. I, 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 i. Myślę, że pójdę do tamtego ogniska i tam zakończę odcinek. Natomiast e, rozpoczniemy przy innym ognisku. Gdzieś bardziej bliżej głębin. Tutaj mamy kryształowe golemy. Weźmiemy sobie ten przedmiot. I tam macie naszą hydrę, jak możecie sobie zobaczyć. Tam parę główek, a za nami już coś skacze, więc spadamy.
Aha. A ta hydra, o właśnie, pomaga troszeczkę. Pomaga. Można się zasłonić tymi golemami, ponieważ ona strzela takimi wodnymi pociskami, które dość... Nie no, nie biją jakoś chyba mocno super, ale troszeczkę tam damage'u potrafią nam zadać. A natomiast jako, że jesteśmy... Chociaż możemy użyć kości i chyba tak zrobimy. Tak, wrócimy tam pod most. A to dziwnie brzmi, ale będziemy chyba pod mostem. Tak jest. No i myślę, dodamy sobie jeszcze coś. Więcej wiary. Yeah. Będziemy prawdziwymi, wierzącymi ludziami. Nie, nie, nie ludziami. Nie umarujemy. Ludzie są przereklamowani. Okej. Także to by było na tyle. Ja jestem Avengar, dzięki za oglądanie. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i, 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 i polecam siebie. Natomiast liczę na wasze komentarze, ponieważ pojawia się ich strasznie mało, a chciałbym wiedzieć, co was by interesowało na temat Dark Souls. Może chcielibyście, żebym wam coś opowiedział, czy nie wiem, pokazał wam jakieś miejsce, czy cokolwiek. Tymczasem dzięki za oglądanie. Na razie i cześć.